Siemano Mardini, jest końcówka roku dwa tysiące dwudziestego drugiego i ja w trakcie studiów po prostu szukałem pracy, uznałem, że muszę już sobie wybrać jakąś ścieżkę kariery. Wyszło na frontend. <clears throat> Na początku, na początku bardzo chciałem pracować w game devie, ale kiedy zobaczyłem właśnie te stawki i poczytałem sobie opinie, to uznałem, że nie ma co się w to pakować i tobie też radzę dobrze przeanalizować temat game devu, ponieważ bardzo często firmy wykorzystują to, że możesz być jakimś pasjonatem właśnie gier komputerowych i pracować tak naprawdę za pół darmo, robić o wiele trudniejsze rzeczy, mieć większą wiedzę i zarabiać mniej niż twoi koledzy i koleżanki, nie? Więc na pewno dwa razy się zastanów, zanim wybierzesz game dev jako twoją karierę. No i w tym dwa tysiące dwudziestym drugim uznałem, że pójdę we frontend, skoro to też będzie jakoś tak graficznie związane, bo lubię taką kreatywną trochę pracę. Frontend wydawał mi się taki najbardziej naturalny i najlepszą opcją. Yy, kupiłem sobie książkę wtedy, Full Stack React od Antoniego Akamanzo. No i się okazało po jakimś czasie, po przeczytaniu jakoś stu stron, że książka jest troszeczkę nieaktualna. Jak pogadałem z kolegami, którzy y, też siedzą we frontendzie, powiedzieli mi, że w Reakcie już właśnie nie pisze się w, w komponentów raczej klasowych, tylko przechodzi się na komponenty funkcyjne. Teraz zapaliła mi się taka lampka, że wiesz, że ile może być tych rzeczy, które są takich outdated, nie, w tej książce. Dlatego zawsze najlepiej jest uważać właśnie na te wydania książek, żeby kupować jak najnowsze. Mm, Jeżeli kupujesz jakąś starszą, używaną książkę, to raczej z tych technologii, które są takie podstawowe i u- nauczą cię podstaw, a nie jakichś zaawansowanych rzeczy, bo te są, często się zmieniają. No i z Full Stack Reacta kolega polecił mi po prostu przecudowną opcję. Chcesz się uczyć frontendu i jesteś studentem, to po prostu nie ma lepszej opcji niż zrobić to, co ci teraz pokażę. Wchodzisz sobie na to, na GitHub Student Developer Pack i tutaj masz masę benefitów, które dostajesz kompletnie za darmo za to, że jesteś studentem. Wysyłasz im tylko legitkę, wiesz, z tą ważną naklejką. Oni ci to akceptują jakoś po jednym, po jednym, dwóch dniach i dostajesz te wszystkie benefity, co tutaj widać. Masz tutaj na przykład właśnie Copilota, mm, masz pełno od tych największych platform dodatków. I to jest jeszcze fajne, to to, że możesz mieć na pół roku platformę Frontend Masters, co, w której pracują tak naprawdę najwięksi deweloperzy, którzy robią w firmach, które są największe, nie? Typu Microsoft, które są po prostu znanymi na cały świat firmami, czyli Microsoft, Netflix, Stripe, Spotify, no każdy to zna. I to jest właśnie też to, jak ja się nauczyłem e, Reacta na początku. Tutaj masz właśnie dostęp do różnych kursów.
Plus możesz sobie wejść w, w Learning Paths, gdzie masz normalnie ścieżki, którymi możesz iść. Na przykład klikniemy sobie Beginner, to masz najpierw intro do web developmentu, gdzie pewnie ci tłumaczy ziomek, jak w ogóle coś, e, jak działa cały ten web development. Później masz jakiś C S S, JavaScript, JavaScript, jakieś tam fundacje, website accessibility i później zrobisz sobie na przykład tam ścieżkę na sto procent, nauczysz się tych wszystkich kursów i możesz sobie wchodzić. Na przykład chcesz zostać full stackiem albo nauczyć się czegoś jeszcze z computer science'u. No to sobie klikasz i patrzysz, jak to wszystko działa. Masz różne kursy, właśnie widać, że to jest Node, to jest Amazon, A W S, więc Postgres, więc jest bardzo dużo tych rzeczy. Tutaj masz expert, masz jakieś advanced topics z JavaScriptu. No jest masa tego, masa. No te wszystkie najnowsze, wszystkie te znane front, frameworki, biblioteki typu właśnie React, Angular i Vue, no to, to tutaj masz i to masz jeszcze właśnie od takich ziomków, którzy robią dla najlepszych firm na świecie um, i mają mega dużo doświadczenia, więc jakby czemu z tego nie skorzystać, nie? I nadal jakby podtrzymuję to, że YouTube'a nie powinieneś za bardzo oglądać, tylko mm, bardziej skupić się właśnie na takich platformach typu Frontend Masters, które są typowo edukacyjne, nic nie, nie będzie wokoło rozpraszać. Plus właśnie książki, które są też mega fajne, bo możesz e, bardzo dogłębnie się pouczyć jakichś tych aspektów, nie? No i wiadomo, klepanie projektów i bawienie się tym całym programowaniem, bo przecież po to się tego uczysz, żeby to sobie utrwalić, za, zaimplementować i wiedzieć, co od czego jest. To by było wszystko z tipu na dzisiaj dla Ciebie. Jeżeli się podobało, to lajkuj, jeżeli masz pytania, to komentuj i jak chcesz dostać notyfikację o następnych filmikach, no to subuj. Siemano!